Kiedy chciałeś coś ode mnie? Tak. Szykuj się, nadchodzi wojna. Jaka wojna? O co ci chodzi? Czy ty mnie kłamiesz? Kiedy powiedz mi, proszę. Dostałem zaproszenie na uczciwą walkę za dwa tygodnie na Różowym Polu. Za dwa tygodnie? Nie mamy takiej dobrej armii. Jak? W ogóle kto? Czarnoksiężnik. Czarnoksiężnik? Przecież on, on dawno był pochowany. Legenda się sprawdziła. Czarnoksiężnik ożył. I chce z nami uczciwej walki. Ale my nie mamy takiej dobrej armii jak oni i nie mamy wcale dużej. Niestety. Trzeba ostrzyć, ostrzyć noże i ładować bronię. Wojna za niedługo, a my mało sztuczek jeszcze umiemy, a to dopiero oni są bardzo silni. Tak. Będę musiała ostrzyc moją przyjaciółkę królową i ją armię. W sumie ona ma chyba mniejszą od nas. Ona ma więc większą od nas. Przykro mi. Musimy się jakoś pogodzić tą wojną. No to niestety będę musiała przywołać tutaj Vivian. Vivian? Tak, Vivian. Ona nas uratuje. Ona jest nam bardzo potrzebna. Vi- Vivian jest jeszcze niepełnoletnia. Vivian ma siedemnaście lat, ostatnio skończyła. Nie jest aż tak mała. A zresztą niepełnoletnie pet shopy są lepsze niż starsze pet shopy, bo większą, większą mogą posiadać magię i umiejętność w biciu się i tak dalej. Ale wiesz, jaka Vivian jest! Przecież ona nie przyjdzie. A jeszcze jak jej powiesz, że o wojnie, no to chyba cholera. Ma chłopaka, ma na imię Alex, więc wprowadzi się tutaj. Alex? Tak. Można też Alexa nauczyć. W sumie są w tym chyba w samym wieku, więc może nam pójść lepiej albo i gorzej, nie wiadomo. Ale żeby Vivian przyszła, muszę tutaj sprawić, aby Alex tutaj przyszedł. No w sumie chyba się ucieszę.
Ale ona nie będzie mogła żadnych pogaduszek, tańców, balów, tylko będzie się szykowała na porządną wojnę z czarnym księżnikiem i czarną magią. I to cały czas chcę ci przy, przetłumaczyć, że ona nie wygra, umrzemy. A ja w nią wierzę, Kili. Jeżeli ty nie, możesz, jak chcesz, to możesz odejść. Coś się stało? Och, o Jezu, przestraszyłam się. Przepraszam, nie chciałam się przepraszać, przestraszyć. Słyszałam, że jakąś macie akcję. Co się stało? Wasza wysokość. Macie dużą armię. Tak, mamy całkiem sporo, a co? Wojna się szykuje z czarnym księżnikiem. Przepowiednia się spełniła. Co? I co? Chcę wojnę? Wojnę. Za dwa tygodnie na Różowym Polu. Trzeba... Trzeba wysłać tutaj Vivian. Ale jak ona nie chce, trzeba jej chłopaka. Też, kochana, o tym mówiłam. Kili mnie nie chce słuchać. Mówi, że, że Vivian jest zbyt słaba. Umrzemy. Nie umrzemy. Jeżeli Vivian jest jeszcze niepełnoletnia, to dla nas lepiej. Tak samo jak Alek. Alek teraz ma osiemnaście lat, więc zaraz będzie pełnoletni. Tak. Jeżeli chcecie, mogę wam pożyczyć armię. Nie potrzebujemy, mamy swoją. Dobrze. A tak myślałam, tak w ogóle myślałam, że elfy tylko umią się przemieszczać, tak? Nie, jakoś się mylisz. Więc cześć, my musimy już naostrzyć bronię i naładować wszystko. Już miała w tygodniu wojna, więc no. To cześć. Cześć. Świeci słońce tragicznie. Wasza straszowatość już, już doszedł list. <laughs> Tak się cieszę. Może odpowiedzą, chociaż się wątpię, myślę, że się boją. Tak, też myślę, ale myślę, że elfom nie warto grozić. <laughs> Chłodka rybeńko, oczywiście, że warto. Wiesz, co oni zrobili dla życia? Y, nie. Odebraj mi zamek i cały świat. Teraz chcę się rozegrać na tym wszystkim.
A ty co myślisz o tym? Myślę, że to będzie bardzo dobra i uczciwa walka. Na pewno wasz królewski mość, czyli ty, wygrasz. Dobrze, że we mnie wątpisz, jakbyś we mnie nie wątpiła, to bym już dawno cię zabił. A, no dobra. Herbaty, kawy, wodę? Nie. Na razie muszę pomyśleć, jak tu rozplanować tę walkę. Dobrze. Ratujcie się. Wiem, że ona coś do niej czuje. Wiem, że ona chce ich ostrzec, ale ja jej nie pozwolę. Zginie tak jak wszyscy elfowie. Hej, Kili! Hej! No, a co ty taki smutny? No właśnie. Nigdy takiego cię w takim stanie nie widzieliśmy. Wojna szykuje się za dwa tygodnie na różowym polu. Czarny pan się obudził. Przepowiednia się sprawdziła. Musimy się przygotować. To Vivian trzeba wezwać. Ale Vivian jest słaba. To samo mówiłem w Samancie. Ona nie wie, że my przegramy przez nią i wszyscy umrzemy. Vivian jest dla nas ważna. Przepraszam cię, ale ja już nie mogę. Przepuścisz mnie? Chciałabym być z nim. Co się stało, siostro? Nie wiem, czy mogę ci powiedzieć, boję się, że wygadasz. Powiedz! Spokojnie, nikomu nie powiem. Zakochałam się w, w Kilim i boję się mu to wyznać. I jeszcze mnie znienawidzi i jeszcze mnie zabije, on jest grozi. Siostro, nie bój się, on ci nic nie zrobi. Dobrze wiesz, że jestem w armii i jesteś ważna. A nawet jeżeli zabije ciebie, to ja go zabiję, albo i mnie. Dziękuję, że mnie tak lubisz, ale naprawdę się go boję i nie chcę do niego podejść, ani wyznawać mu miłości. Ojeju. Jeszcze jesteś za młody na wyznawanie i mieć chłopaków. Ale ty masz już chłopaka. Miałam. To miałaś, ale chciałabym... Masz dopiero piętnaście lat. No tak. I nas nadchodzi wojna. Jaka wojna? Czarny pan się obudził. I żąda wojny za dwa tygodnie na różowym... Na różowej łące. Tak mi przynajmniej Kili powiedział. Dobrze wiesz, że Kili lubi żartować. Pytamy się Samanty, może ona coś wie. Samantha? Tak. Czy to prawda, że wojna nadchodzi? Tak, za dwa tygodnie na różowym polu.
To prawda. No mówiłam ci, on nigdy nie kłamie. Przysięga elfów jest taka, że elfowie nigdy nie kłamią. Dobrze o tym wiesz, Hanari. Tak, wiem. Ale on lubi żartować. Tak, ale po nim było widać, że to nie jest żart. Zresztą myślę, że Megan też zrozumiała, że nadchodzi na nas ogromna wojna z Czarnym Panem. On ma większą armię niż my. Przegramy i nie żyjemy już. Jeżeli Samantha wprowadzi tutaj Vivian, to i tak umrzemy. Vivian jest kompletnym debilem. Ona nic nie umie, nawet nie wierzy w elfy i magię. A co dopiero tutaj ją przeprowadzać? Jeszcze się przestraszy naszej pani i co będzie? Nie pójdzie i zginiemy. Nie jesteśmy taką dobrą armią, jak ma królowa czy może czarny pan. Zrozum to. A ja myślę, że będzie dobrze, jak wprowadzić tutaj Vivian. Nawet jeżeli nie pozwoli, to, ma, to Alex chce wprowadzić. Alex to już komple kompletny głąb. On też nic nie umie i też nie wierzy w magię ani elfy, a tym podobnie to jakąś czarną magię i tak dalej. On tylko będzie pogarszał sprawę tak jak i Vivian, tym bardziej Vivian. To jest pierwszy odcinek mojego serialu. Um, jeżeli mogliście się wiedzieć, co ja wzięłam z filmu Hobbita. Tutaj taki jeden kawałek, na przykład czarna magia, czarny, czarny księżnik i tak dalej. To wzięłam to z Hobbita. Wojna też wzięłam z Hobbita, ale nie będzie tak jak w Hobbicie. W ogóle coś innego. No, więc no. Jeżeli ktoś oglądał lub czytał Hobbita, bardzo polecam, bo polecam obejrzeć film, był bardzo piękny, bardzo piękne scenografię i tak dalej. Mm, mam nawet ulubionego aktora. Mój ulubiony aktor to Kili. E, taki ładny. Ma brata Fili i Kili. Fili to taki, no, przepraszam, nieładny. Ale to w filmie ma brata. A Kili, no to jest taki, no nawet, nawet. No i ja lubię tego aktora. No co, to nie moja będzie wina, jak się popłaczecie na końcu, jak Kili zginie. Bo ja wczoraj płakałam. Dobra, ale nieważne. No, więc polecam bardzo piękny film mm, o smokach, o elfach mm, i krasnoludach i, i, i no.
Więc polecam piękny, piękny film. Możecie się popłakać. Więc pa!